Cześć! Dzisiaj unboxing, ale nie unboxing urządzenia, a usługi. Usługi multisim. Kiedy wcześniej w tym roku wprowadzaliśmy eSIM-a do T-Mobile, to zrobiliśmy dla takich dużych firm, które w jednym momencie aktywują po tysiące czasami urządzeń. Jest im po prostu łatwiej skorzystać z eSIM-a, a nie takiej zwykłej plastikowej karty. Wtedy obiecaliśmy, że będziemy tę usługę rozwijać i rozwijamy ją. Dzisiaj pokazujemy multisim. Na czym to polega? MultiSIM polega na tym, że każdy, kto będzie, kto będzie chciał w T-Mobile aktywować sobie dodatkowe urządzenie, czyli na przykład smartwatch albo, um, albo jakieś inne, będzie mógł skorzystać z eSIM, wirtualnej karty SIM, natomiast podpiętej, przypisanej do głównego konta. Ale czym jest multisim i do czego służy? No, mówiąc w skrócie, jeżeli macie taki zegarek Galaxy Watch trzy i chcielibyście używać go w T-Mobile, to już w tej chwili możecie. Galaxy Watch to jest, to jest zegarek, który nie posiada slotu na zwykłego takiego plastikowego SIM-a. Żeby skorzystać z niego, musicie mieć kartę eSIM i w tej chwili już po prostu możecie. Wystarczy, że przyjdziecie do T-Mobile i możecie dostać drugą kartę eSIM-ową przypisaną do swojego konta. Ale czym jest eSIM i do czego służy? No, w dużym skrócie, jeżeli macie taki zegarek, to znaczy Samsung Galaxy Watch trzy L T E, to w tej chwili możecie dostać do niego dodatkową kartę eSIM przypisaną do waszego konta do głównego numeru, dzięki której ten zegarek połączy się z siecią i będzie działał niezależnie od telefonu. Więc jeżeli macie taki zegarek albo kupicie go w naszej sieci, to wystarczy, że poprosicie o kartę multisim do swojego numeru. Dostaniecie ją bez względu na to, czy korzystacie z oferty dla klientów prywatnych czy biznesowych. I wtedy za dziewięć złotych miesięcznie będziecie mogli po prostu mieć ten sam numer na dwóch urządzeniach. Wasz zegarek będzie działał, będzie łączył się z siecią, będzie funkcjonował niezależnie od waszego telefonu. Ale po co mi zegarek z transmisją danych? To jest bardzo proste. No być może już w tej chwili macie telefon podłączony do waszego smartfona przez Bluetooth i sterujecie sobie nim muzyką odtwarzaną z telefonu, no ale w tej chwili, mając właśnie taki zegarek podłączony do sieci, możecie telefon zostawić w domu i iść na przykład pobiegać albo na siłownię, nie martwić się o tym, że macie smartfona w kieszeni, który wam przeszkadza. Działa na nim Tidal, działa na nim Spotify, także jeżeli tylko podłączycie do niego słuchawki na Bluetooth, a to zrobicie bez problemu, to już macie całe rozwiązanie do słuchania muzyki w biegu i nie musicie brać ze sobą smartfona. No albo na przykład taka sytuacja, że nie macie telefonu pod ręką, a ktoś do Was dzwoni. No to w tej chwili nie musicie już szukać smartfona. Wasz zegarek i wasz telefon dzwonią w tym samym momencie i to nie jest takie połączenie po prostu na Bluetooth, że, że zegarek przejmuje rozmowę z telefonu. One oba mają karty SIM, oba dzwonią jednocześnie. I jeżeli odbierzecie rozmowę na zegarku, no bo macie go prawdopodobnie na dłoni, nie musicie go szukać, to Telefon przestaje dzwonić, rozmowa po prostu jest prowadzona przez zegarek. To działa też w drugą stronę, to znaczy poszliście biegać bez telefonu, być może martwicie się, że jeżeli coś się stanie, będziecie musieli gdzieś szybko zadzwonić. Nie ma problemu. Zegarek nie potrzebuje do telefonu do tego, żeby wykonać rozmowę. Na nim wybieracie numer, na nim wybieracie kontakt, dzwonicie, łączycie się bez żadnego problemu. Usługa w tej chwili dostępna jest tylko na Samsung Galaxy Watch trzy L T E. Natomiast to oczywiście dopiero początek. My już w tej chwili testujemy kolejne smartwatche, kolejne urządzenia i w kolejnych tygodniach, miesiącach możecie spodziewać się coraz więcej urządzeń wspierających usługę multisim w T-Mobile. Ok, czyli podsumowując, multisim to dodatkowa karta eSIM do Waszego konta, na której działa ten sam numer, co Wasz główny numer. Telefon i zegarek prezentują się tym samym numerem, dzwonią w tym samym momencie. Zegarek działa niezależnie od telefonu. Korzystając z tego samego nielimitowanego pakietu minut, co Wasz telefon i z tego samego pakietu danych, co Wasz telefon. Czyli za dziewięć złotych miesięcznie dostajecie dodatkowego eSIM-a do Waszego głównego konta, dzięki któremu Wasz smartwatch działa niezależnie od smartfona. To dopiero nasz drugi materiał, ale rozkręcamy się. Jeżeli chcecie oglądać więcej takich rzeczy, to zapraszamy do subskrybowania, zapraszamy do lajkowania i już niedługo kolejne odcinki.